Minęło już 11 lat działalności domu pielęgnacyjnego przy ulicy Barskiej w Wadowicach. Świadczone tutaj są usługi umożliwiające odzyskanie sił i sprawności osobom chorym i niepełnosprawnym. Pensjonariusze domu mają do dyspozycji pomieszczenia do pobytu dziennego i całodobowego. Są więc przestronne pokoje wyposażone w specjalistyczne łóżka, telewizory, internet. Jest sala wypoczynkowa, świetlico-jadalnia, zaplecze kuchenne, łazienki, prysznice. Wokół domu piękny ogród wyposażony w siłownię, grill. Jest też kapliczka europejska Matki Bożej Fatimskiej.
Bóg zapłać wam wielki, żeście tak potrafili zorganizować wszystko i za tyle ludzi mamy do kombatantów należymy.
O rocznicy powstania tego domu przypomniała nam prezes Stowarzyszenia imienia doktora Edmunda Wojtyły, a zarazem główna twórczyni tego miejsca, pani Stanisława Wodyńska.
Ksiądz Infułat jest współtwórcą tego domu. Jest tu pani burmistrz, która jest również współtwórcą tego domu. I dzięki temu państwo tutaj możecie być i odpoczywać, rehabilitować się i tak dalej.
Pani tutaj prezes, pani Wodyńska włożyła serce, żeby ten dom mógł istnieć. A ja się od czasu do czasu modliłem. No taka była moja zasługa w tym, żebym się od czasu do czasu modlił.
I wspierał nas materialnie.
I to mi...
Ksiądz jest skromny.
No, materialnie to bardzo ubogo, ale modlitwą, bo to jest dzieło, które jest przedłużeniem miłosiernej miłości świętego Jana Pawła II. To dzieło, ten dom pielęgnacyjny doktora Wojtyły.
Ksiądz infułat Jakub Gil przypomniał list, który z okazji otwarcia tego domu przesłał ksiądz kardynał Franciszek Macharski.
Umiłowani Wadowiczanie, 14 września tego roku w święto Podwyższenia Krzyża Świętego poświęciłem przy ulicy Barskiej w Wadowicach dom pielęgnacyjny przygotowany przez stowarzyszenie imieniem doktora Edmunda Wojtyły. W miejscu tym dobrzy ludzie, wolontariusze, troszczą się o chorych, uczą zapobiegać chorobom, wypożyczają sprzęt medyczny. Wszelkie środki na działalność tego domu pochodzą z ofiar miłosiernych ludzi. Zapraszam więc do podtrzymania swymi datkami i gotowością wspólnoty tego wadowickiego Emaus, gdzie chorym i utrapionym na życiowych drogach przywracana jest nadzieja, radość i zdrowie. Niech będzie też nasza odpowiedź na pragnienie Jana Pawła II, Postawione w liście apostolskim na rozpoczynający się rok eucharystyczny. Czy nie można by roku eucharystycznego uczynić okresem, w którym wspólnoty parafialne w sposób szczególny postarają się zaradzić czynną braterską pomocą którejś z tak licznych form ubóstwa w naszym świecie? Dajmy czynem odpowiedź, Ojcze Święty, tak uczynimy w Twoich Wadowicach. Pozdrawiam serdecznie i błogosławię na wszelki dar ofiarny dla miłosiernego Jezusa najbardziej potrzebujących. Wasz kardynał Franciszek Macharski. Niech to będzie odpowiedzią moją na ten piękny list i na to, co dzisiaj pani prezes tu robi. Nasza koronka do Miłosierdzia Bożego, godzina 15. Ogarniamy tą modlitwą to dzieło, które tutaj jest, że ono żyje, to jest cud, że żyje, że wciąż żyje.
Integralną częścią domu pielęgnacyjnego są pracownie rehabilitacyjne wyposażone w specjalistyczny sprzęt. Natomiast duszą domu są zawsze życzliwe pielęgniarki i opiekunki medyczne, a także rehabilitantki i wolontariusze. Działa tutaj również wypożyczalnia sprzętu rehabilitacyjnego.